Pociskiem rakietowym ponosi Kijów.
It happens this way, the Russian will discuss it, the Russians will discuss it, and they have a lot of points to go on.
Rosja wciąż oficjalnie oskarża Ukrainę o zestrzelenie malezyjskiego samolotu. Rosyjski resort obrony już 4 dni po katastrofie opublikował zdjęcia satelitarne. Moskwa ukazała na nich m.in.
If the
baterie przeciwlotniczych pocisków rakietowych Buk rozmieszczone na terenach kontrolowanych przez Ukrainę. Jak podaje niemiecki tygodnik Der Spiegel, naukowa analiza brytyjskiego zespołu dziennikarzy śledczych jednoznacznie wykazała, że fotografie satelitarne zostały cyfrowo zmienione przy pomocy programu Adobe Photoshop CS5. Tygodnik pisze, że fałszerstwo potwierdziło 10 badaczy. Nie mają oni wątpliwości, że rosyjscy fałszerze dodali do zdjęcia chmury, poprzesuwali baterie rakietowe i dodali niewystrzelone pociski.
When the plane was shot down on July the 17th, two-thirds of the victims were Dutch citizens, and as such, the Dutch are leading the investigation.
Ponadto opublikowali zdjęcia nie z lipca, a czerwca. Dochodzenie badaczy powinno zainteresować polskich popleczników kremlowskiego raportu MAK w sprawie katastrofy Tu-154 pod Smoleńskiem.
The Dutch Safety Board published an interim report in September that concluded that Boeing was brought down by high-energy objects in its vicinity, consistent with an attack from the air or the ground.
Z pomocy brytyjskich śledczych korzysta holenderska prokuratura i holenderski Komitet Badania Wypadków Lotniczych prowadzący śledztwo w sprawie zestrzelenia malezyjskiego samolotu pasażerskiego.
way, the Russian will discuss it, the Russians will discuss it, and they have a lot of points to go on.
Na pokładzie Boeinga 777 zginęło 298 osób, w większości obywateli Holandii.
If
Stany Zjednoczone. Wygasło prawo do inwigilacji Amerykanów przez własne służby. Wygasa ustawa Patriot Act z 2001 roku, która została uchwalona jako reakcja neokonserwatystów na zamachy z 11 września. Mamy połączenie z mieszkającym w Waszyngtonie Tadeuszem Zachurskim, korespondentem zagranicznym tygodnika Do Rzeczy. Dobry wieczór panu.
Dobry wieczór Państwu, kłaniam się.
Witam pana. Może na początek warto byłoby przypomnieć kulisy podpisania Patriot Act. W słynnym filmie Michaela Moore'a Fahrenheit 9/11 zapytał on polityków, którzy głosowali za ustawą inwigilacyjną, czy w ogóle zapoznali się z treścią dokumentu, a usłyszał, że nikt nie czyta tego wszystkiego, bo nie ma na to czasu. A ustawa przeszła w nocy tak, jak to bywa z niewygodnymi sprawami.
No rzeczywiście, tutaj na wstępie żachnąłem się, kiedy pan powiedział, że była to reakcja neokonserwatystów. Nie, była to reakcja właściwie całego kongresu i tym samym całego społeczeństwa, które w tym momencie po atakach 11 września było zjednoczone i zdecydowanie popierało prezydenta George'a Busha, który jest teraz chłopcem do bicia przez wszystkich, nawet przez niektórych republikanów. Bardzo szybko dano prezydentowi i organom wykonawczym władzy amerykańskiej wszelkie upoważnienia, żeby rozprawić się z terroryzmem, żeby przeciwdziałać możliwości kolejnym ataków terrorystycznych. Tak właśnie został przyjęty Patriot Act, nie tylko Patriot Act, bo był także drugi, Freedom Act, który także dawał specjalne uprawnienia amerykańskim służbom specjalnym i rzeczywiście nie trzeba filmów Moore'a, który zawsze szuka lewicowej dziury we wszystkim, ale także no, poważnych komentatorów amerykańskich. Mój częsty rozmówca Peter Jenkins, doradca Rand Corporation i światowej sławy ekspert antyterrorystyczny, stwierdził, że przez przyjęcie Patriot Act, ustawy patriotycznej, nazwijmy to tak tłumacząc bezpośrednio, i przez przyjęcie ustawy Freedom stworzono właściwie w Stanach Zjednoczonych wszelkie podstawy do rządów despotycznych, do dyktatury. Nie tylko, że większość ustawodawców nie przeczytało Patriot Act, ale nawet, jak wynika z dociekań amerykańskich dziennikarzy, nie przeczytali Patriot Act członkowie Komisji Sądowniczej amerykańskiego Senatu i Izby Reprezentantów, no może nie wszyscy, ale zdecydowana większość, którzy opiniowali te ustawy, projekty tych ustaw pod głosowanie przez całość odpowiednio Izby Reprezentantów i Senatu. Także jest wiele ustaleń w ustawie Patriot, które nawet nie są znane i nie są wykorzystywane. No, na przykład jedna z takich ustaleń, że służby specjalne w przypadku Stanów Zjednoczonych FBI, która jest zarówno kontrwywiadem, jak i policją federalną, może wejść do mieszkania podejrzanego, przeprowadzić rewizję, nie informując tej osoby przez 30 dni, że taka rewizja miała miejsce. Oczywiście rewizja następuje na podstawie polecenia sądu, nakazu rewizji wydawanego przez sąd, którego działalność jest tajna, a nawet jego skład tego zespołu sędziowskiego, który wydaje takie specjalne pozwolenia, jest tajny. Mimo tych drakońskich ustaleń i mocy prawnych dla służb specjalnych, jak wszystko wskazuje, że no, Patriot Act był tylko w minimalnym stopniu pomocny amerykańskim służbom specjalnym do unieszkodliwienia terrorystów, czy też przeciwdziałaniu możliwości kolejnych ataków terrorystycznych po 11.
Mam natomiast jeszcze jedno pytanie do pana dzisiaj. Chętnie bym porozmawiał na temat Patriot Act, jeszcze Freedom Act, tak jak pan sam o tym przed chwilą wspomniał. Natomiast doszły nas przed chwilą informacje o tym, że Sepp Blatter, ponownie wybrany prezydent, przewodniczący FIFA, jednak zrezygnował ze stanowiska. Co o tym mówią amerykańskie media? Jaki jest powód ostatecznego ustąpienia Blattera, pomimo że wygrał wybory?
No, w jednym zdaniu można to skomentować, że jest za wcześnie, żeby mieć tutaj reakcję amerykańskie. Wiadomość jest rzeczywiście no, prawie z ostatniej godziny, ale no, można powiedzieć, że ton komentarzy był taki, że no, dziwne, że tak długo się trzymał, bo przecież jako szef tej organizacji trudno, żeby nie wiedział o wszechwładnej korupcji, która była zresztą mechanizmem działania tej instytucji. Rozdawał jak dobry wujek pieniądze dla związków piłkarskich gdzieś tam na Barbadosie czy wyspach Vanuatu, zamiast za to otrzymując głosy. No i dla Amerykanów, którzy ostatnio przez dwa kolejne dni na pierwszych stronach mieli informacje o piłce nożnej, coś historycznie bezprecedensowego, no wszystkich dziwiło, że dlaczego ten człowiek jeszcze dalej się trzymał i dlaczego ten mechanizm rządzenia najważniejszym sportem na świecie, chociaż nie najważniejszym w Stanach Zjednoczonych, jest tak korupcjogenny, bo przecież no wiadomo, że jeżeli jest jeden głos o jakiegoś maleńkiego, biednego związku piłkarskiego, jeden głos o takich wszechpotężnych i bogatych związków piłkarskich jak na przykład Włoch, czy też Niemiec, czy Brazylii, musi dojść do nadużyć i z pewnością szef FIFA o tym wiedział. I Amerykanie no po prostu podejrzewam, że jak oswoją się z tą informacją, powiedzą, że no szkoda, że tak późno.
Musimy już niestety kończyć. Dziękuję panu za rozmowę. Tadeusz Zachórski, korespondent i ekspert do spraw Stanów Zjednoczonych tygodnika Do Rzeczy. Przenosimy się do Francji. Władze miejskie Paryża zniosły jeden z największych slumsów w stolicy. Blisko 400 uchodźców zostało przeniesionych do domów dla azylantów.
Des gens qui vivent, disons-le très clairement, dans les excréments, dans la crasse depuis des mois et qui n'ont aucune information sur leur droit.
Ci ludzie żyli umazani we własnych fekaliach przez całe miesiące. Nikt im nie powiedział, jakie prawa im przysługują. Taka sytuacja jest niedopuszczalna. Wreszcie ktoś się tymi ludźmi zainteresował.
Cette situation, qui ont souhaité demander l'asile, vont aller vers des centres d'accueil pour demandeurs d'asile.
Obecnie większość imigrantów kieruje się do centrów zajmujących się azylantami. Pozostali udają się do francuskiego biura do spraw ochrony uchodźców.
Il y a également un certain nombre de personnes qui vont se voir reconnaître par l'Office français.
W obu przypadkach mogą liczyć na pomoc życzliwych ludzi.
Uchodźcy pochodzący przeważnie z Etiopii i Sudanu od roku mieszkali w prowizorycznym obozowisku pod mostem La Chapelle niedaleko dworca kolejowego. O 6 nad ranem policja nakazała imigrantom opuścić obozowisko. Przybysze z Czarnego Lądu następnie przeniesieni zostali do hotelu w Paryżu, jak i poza miastem. W tym samym czasie francuskie media mówiły o likwidacji kolejnych obozów dla uchodźców w mieście portowym Calais na północy Francji. W Calais ostatnio dochodziło do napięć i rywalizacji wśród uchodźców próbujących dostać się do Wielkiej Brytanii. Liczba uchodźców przybywających do Europy tymczasem stale wzrasta.
Tak samo jak liczba obozowisk w Hiszpanii, Grecji i Włoszech. Węgry. Budapeszt ciągnie po więzieniach zbrodniarzy komunistycznego reżimu Węgierskiej Republiki Ludowej. W zeszłym roku sąd skazał we wtorek byłego komunistycznego szefa MSW 92-letniego Bele Biszku na 5,5 roku więzienia. Dzisiaj sąd uznał, że wyrok był bezpodstawny i wnioskował o ponowne śledztwo.
Törvényszék.
Sąd wydaje werdykt i przekazuje sprawę do sądu pierwszej instancji do dalszego procedowania.
2014. május 13. Napján kihirdetett 41 római 1 P 2158/2000.
Nie ma możliwości odwołania od tej decyzji.
92-latek Węgierskiej Republice Ludowej pełnił funkcję ministra spraw wewnętrznych. Następnie był sekretarzem Komitetu Centralnego Węgierskiej Partii Robotniczej. Jako szef MSZ odpowiadał za represje wobec uczestników powstania węgierskiego z 1956 roku i wydanie rozkazu otwarcia ognia do uczestników protestów w Budapeszcie. Wówczas zginęło 50 Węgrów. Poza tym Biszku negował zbrodnie komunistyczne, mówiąc w 2010 roku w telewizji, że pod rządami komunistów nie popełniono żadnych morderstw. Dzisiaj sąd sprawę Beli Biszku ponownie rozpatrzy, ale go nie uniewinnia. Przemysł tytoniowy. Kanada wydała największy pozew zbiorowy w historii swojej jurysdykcji. Sąd nałożył na trzy firmy tytoniowe obowiązek zapłacenia palaczom równowartość 16 miliardów dolarów. Pieniądze otrzyma przeszło milion palaczy, którzy pozwali producentów papierosów.
Ten dzień to wielkie zwycięstwo ofiar tytoniu.
Est un grand jour pour les victimes du tabac qui attendent depuis plus de 17 ans, près de 17 ans maintenant, cette décision.
Czekali na ten werdykt przez ostatnie 17 lat. Cieszy mnie fakt, że udało mi się postawić na swoim i korporacje zajmujące się handlem wyrobami tytoniowymi zapłacą za wyrządzone krzywdy.
Et évidemment, ça a été un chemin qui a été très long.
Mais avez-vous pensé que ce que c'était une cigarette?
Czy myśleliście o skutkach palenia? Ten nałóg zupełnie wykańcza ciebie i twoje zdrowie.
Ça vous détruit, ça vous écrase.
W uzasadnieniu wyroku sędzia napisał, że firmy zarobiły miliardy dolarów kosztem płuc, gardeł i generalnie zdrowia swoich klientów. Jeśli teraz będą mogli odejść bez kary, to będzie wiadomość dla innych branż, które dziś lub jutro staną przed podobnym konfliktem moralnym. Ponadto koncerny nie dopełniły obowiązku nieszkodzenia klientom i informowania ich o ryzyku i zagrożeniach związanych z produkowanymi wyrobami. Postępowanie w tej sprawie trwało od 19 lat. Podobne pozwy o odszkodowanie składali też palacze Japonii. Sąd jednak nie dopatrzył się związku między paleniem a chorobami, w tym z rakiem płuc, i orzekł, że palaczy nikt do palenia nie zmuszał. Tak świat wyglądał dzisiaj. Przed nami natomiast główne wydanie wiadomości, które tym razem poprowadzi Łukasz Sobolewski.